Na niebie żyła wiele, ale będzie wesele.
Dzień dobry, przed Państwem zespół pieśni i tańca Wiśliczanie. Zapraszamy na relacje z buskich spotkań z folklorem. W Wiślickim polu rosną trzy lipki, oj dana. Wiśliccy chłopcy zgrabni do bitki, oj dana. Wiśliccy chłopcy zgrabni do bitki, oj dana.
48 lat buskich spotkań z folklorem. Jest to naprawdę ogromna, długa tradycja tradycyjnego folkloru muzycznego naszego województwa. Jesteśmy po czterech eliminacjach, które się odbyły w Jędrzejowie, w Opatowie, w Nowym Korczynie oraz w Jędrzejowie. Dzisiaj takie creme de la creme tych przesłuchań, czyli najlepsi z najlepszych, finaliści 48. Buskich Spotkań z Folklorem. 2 czerwca poznamy laureatów tego konkursu.
W sobotę wieczór do rana przychodzi jedna dziewczyna biedna spłakana. Przychodzi jedna dziewczyna biedna spłakana. No już.